Star Top zapewnia bezpieczne i szybkie podłączanie odbiorników przemysłowych. Oferujemy praktyczne rozwiązanie szybkich połączeń bezśrubowych w gniazdach i wtykach. Technologia IDP umożliwia podłączanie przewodów bez usuwania izolacji. Pewne połączenia części obudowy zapewnia zatrzask. Otworzymy go tylko za pomocą narzędzia. Dławnice wyposażone są w odciążenia i zabezpieczenia przed zginaniem kabla. Elementy obudowy łączy szybki, pewny gwint. Jednym ruchem przecinamy izolację, łączymy przewód i zaciskamy go. Dławnica wyposażona jest w ząbki stanowiące doskonałe odciążenie kabla. Szybkie, pewne, odporne. Sprawdzone w milionach miejsc na całym świecie. Technologia połączeń bezśrubowych oferowana przez Mennekesa gwarantuje pewne połączenia zarówno gniazd, jak i wtyków. Star Top to gniazda i wtyki umożliwiające bardzo szybki montaż. Przekręć obudowę i przednią część w przeciwnych kierunkach. Usuń zewnętrzną izolację z kabla. Zwróć uwagę, by dla rozwiązań jednofazowych 16-amperowych było to 45 mm, dla trójfazowych 16 i 32 amperowych 55 mm. Wprowadź przewód przez dławnicę. Przekrój przewodów to od 1 do 2,5 mm² dla 16 A i 2,5 do 6 mm² dla 32 A. Teraz podłącz poszczególne przewody zgodnie z ich oznaczeniami. Wcześniejsze odizolowanie nie jest potrzebne. Po prostu wprowadzasz przewód i zatrzaskujesz go przy pomocy wkrętaka. Jeśli potrzeba, to możesz ponownie łatwo odłączyć przewody. Połącz ze sobą elementy obudowy i zablokuj za pomocą zatrzasku. Dokręć dławnicę kablową, która posiada jednocześnie odciążenie kabla i zabezpieczenie przed jego zaginaniem. Obudowa może być ponownie otwarta przez proste przekręcenie wkrętaka w zatrzasku.